jedenastego maja tysiąc osiemset trzydziestego roku w Warszawie przed Pałacem Staszica na Krakowskim Przedmieściu odbyła się uroczystość odsłonięcia pomnika Mikołaja Kopernika, jednego z najważniejszych i najbardziej rozpoznawalnych monumentów stolicy. Pomnik przedstawia siedzącego astronoma, trzymającego w dłoniach sferę armilarną i cyrkiel. Wykonany jest z brązu, mierzy około dwa i osiem dziesiątych metra wysokości, a cokół i schody powstały z czarnego granitu. Na cokole umieszczono napisy po polsku Mikołajowi Kopernikowi Rodacy i po łacinie napis oznaczający Mikołajowi Kopernikowi Wdzięczna Ojczyzna. Podczas drugiej wojny światowej Niemcy zasłonili na pomniku oryginalny polski napis metalową tablicą z niemiecką inskrypcją oznaczającą wielkiemu astronomowi Mikołajowi Kopernikowi. Tablica ta miała podkreślać niemiecki rodowód uczonego i była elementem polityki germanizacyjnej okupanta. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku tablicę z napisem po niemiecku zdemontował harcerz Aleksy Dawidowski, Alek, którego możecie znać między innymi z książki Aleksandra Kamińskiego Kamienie na szaniec. Po Powstaniu Warszawskim pomnik został zniszczony i wywieziony przez Niemców, lecz po wojnie odnaleziono go na złomowisku i w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wrócił na swoje miejsce. W dwa tysiące siódmym roku na placu wokół pomnika umieszczono model Układu Słonecznego. Kopie monumentu znajdują się w Montrealu i Chicago. Pomnik przetrwał liczne wydarzenia historyczne i do dziś jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Warszawy. Zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić codziennych odcinków Kalendarium Warszawskiego.